Dzień dobry wszystkim, trener z tej strony. Witam w kolejnym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca próbującego zawojować piłkarski świat, a pracującego aktualnie w Śląsku Wrocław w polskiej Ekstraklasie. W dzisiejszym epizodzie dwa mecze. Najpierw będzie to spotkanie z Legią u siebie, a później mecz z Salzburgiem, również u siebie oczywiście w ramach Ligi Mistrzów. Spotkanie z Legią w ramach rozgrywek ligowych. Zanim oczywiście spotkania, to szybka analiza wydarzeń z kilku ostatnich tygodni. Nasz ostatni odcinek to był, zdaje się, że Liverpool i Widzew. Tak więc 3 dni później mieliśmy mecz z Cracovią w ramach drugiej rundy Pucharu Polski. Spotkanie to wygraliśmy 2-0, dosyć łatwo i przyjemnie. Piekarski w 9 minucie z podania Exposito, Baba w 82 z podania Gruszkowskiego i meldujemy się w trzeciej rundzie. Mecz bez większej historii. Podobnie wyglądało spotkanie z byłym klubem Franciszka Treneiro, czyli Stalą Rzeszów, które również wygrywamy gładziutko 4-0. Bramki Exposito w 6 minucie z podania Kołbe, Touré wreszcie trafia z oczywiście asysty Rejczyka, ale to chyba nie był rzut rożny, tylko rzut wolny, o ile dobrze sobie przypominam. Później mamy 63 minutę i Piekarski z podania Rejczyka trafia do bramki i na końcu Michalak wrzuca tym razem z rzutu rożnego. Rejczyka już nie było, podaje do Celta, bo Touré też już nie było i drugi duet przy rzutach rożnych trafia nam bramkę na 4-0. Dopisujemy 3 punkty do konta. Później Liga Mistrzów, wyjazd do Turynu na mecz z Juventusem i porażka 0-3. No cóż, nie mieliśmy za wielkich szans w tym meczu, aczkolwiek udało nam się 10 strzałów oddać i współczynnik XG wyciągnąć do poziomu 1,53, co jest dobrym, generalnie dobrym prognostykiem. No ale Vlahović, Koopmeiners i Vlahović nas generalnie załatwili i Juventus wygrywa pewnie i zgodnie z oczekiwaniami 3-0. Później mamy mecz z Termalicą na wyjeździe. Lekką chyba zadyszkę złapaliśmy w tym spotkaniu, bo nie było ono przekonujące z naszej strony. Niemniej jednak udaje się na szczęście wygrać. Czwarta minuta, Jędrasik z podania Piekarskiego, minuta 63. Perez doprowadza do wyrównania, ale w 76 wprowadzony z ławki rezerwowych Exposito wykorzystuje wrzutkę Duvalier i mamy bramkę na 2-1. Tabela polskiej Ekstraklasy wygląda tak. Mamy 7 punktów przewagi nad Widzewem, jeszcze kolejne 2 nad Cracovią, jeszcze kolejny 1 nad Zagłębiem i tak dalej, i tak dalej. Raków na miejscu piątym, Lech szósty, przepraszam, Legia dziewiąta, nasz dzisiejszy przeciwnik. No Legia na pewno będzie chciała tutaj włączyć się do walki europejskiej puchary i prawdopodobnie o tytuł mistrza, jeżeli tylko będą mieli na to okazję. My możemy im ją dzisiaj stworzyć, ale też możemy im też troszkę tej nadziei odebrać. I już przechodzimy do spotkania Nie ma na co czekać, nic innego się nie wydarzyło, to znaczy wydarzyło, jeśli widzicie tutaj przy nazwisku Exposito trzy literki, to tak wydarzyło się co, gdzie i jak, to może zobaczycie i wysłuchacie tego, co mam do powiedzenia na ten temat. Skład na mecz z Legią to Young w bramce, Pawlak, Selt, Touré, Gruszkowski w obronie, Kołbarejczyk, Skoczylas, Duvalier w pomocy, Jędrasik i Exposito w ataku. Niestety nie mogę Risa, nie Risa, Grzegorza Piekarskiego wykorzystać przez jeszcze około 3 tygodni, przez jeszcze około 3 tygodnie. Niestety kontuzja i nasz najlepszy strzelec, najlepszy? Nie, no razem z Exposito są najlepsi, po 14 bramek, niestety ma kontuzję, no i w dzisiejszym i w prawdopodobnie kilku następnych meczach niestety nie zagra, a my zgłaszamy zespół, wychodzimy na boisko spróbować wygrać z Legią, choć może to Legia powinna tutaj spróbować wygrać z nami, bo chyba jesteśmy delikatnym faworytem tego spotkania, aczkolwiek jak mówię, jest drobna zadyszka, mecze w pucharze, mecze w pucharach, mecze ligowe, to wszystko się nakłada na siebie. Na ławce w Legii widzę Jacka Mierzwę. Okej, nie gra w pierwszym składzie, to było w zasadzie do przewidzenia, ale to młody chłopak z dużym potencjałem, więc jeszcze prawdopodobnie coś tam zdąży zagrać i może z tej jego kariery coś jeszcze będzie. Zaczynamy mecz, zaczynamy spotkanie, nie wiem której, nie będę zgadywał której kolejki ligowej polskiej Ekstraklasy. Śląsk, Wrocław, Legia Warszawa i zobaczmy, będzie chyba atak legionistów, ale Touré ma to pod kontrolą. Rejczyk, Duvalier, Skoczylas. O, świetne podanie Skoczylasa do Kołby. On tutaj pokazuje, ten zawodnik czasem no przebłyski naprawdę dużego talentu, dlatego kiedy tylko mam okazję dać mu szansę, zwłaszcza w lidze, bo jest zawodnikiem zarabiającym, to oczywiście mu daję. Duvalier przy piłce, Duvalier szuka kolejnej asysty, Kołba, mamy bramkę, Jean-Jacob Duvalier asystuje, Jakub Kołba strzela i mamy 1-0, chciałem powiedzieć 2-0, ale oczywiście jest to nasza pierwsza bramka, 15. minuta meczu. Duvalier, świetna wrzutka, Kołba tutaj przyczajony w polu karnym, ale miał wsparcie w kolegach, bo tutaj aż trzech naszych zawodników gdzieś w pobliżu piłki pobiegło. Oczywiście Jędrasik, Exposito również, ale piłka spadła na głowę właśnie naszego skrzydłowego, który trafia do bramkę. Dobra zmiana, widzę, że jest kontuzja Skoczylasa, wpuszczamy na boisko Algobie. Algobia dobrze sobie radzi jako ten pomocnik odbierający piłkę. Może nie jest tak dobry w destrukcji jak Skiba jak Skiba, czy oczywiście no Skoczylas może jest. Znaczy może jest lepszy od Skoczylasa, bo Skoczylas jeszcze tych umiejętności za wielkich nie posiada. Tymczasem bramka Legii na 1-1. Legia w ogóle no tutaj gdzieś odzyskała rezon. 5 strzałów, 4 celne, my tylko 3, 1 celny i mamy wynik 1-1. Touré oczywiście tu nie mógł przegrać, ale właśnie tutaj Algobia przegrywa głowę i to jest kluczowa sytuacja, bo to właśnie po tym, no nie błędzie Algobi, nie powiem, że był to błąd, to nie jest wysoki chłopak, takiej głowy mógł nie wygrać. Musimy sobie zacząć chyba szukać właśnie pomocnika odbierającego piłkę, ale bardziej w typie naszych stoperów niż właśnie niskich rozgrywających. Dokończę. Algobia nie jest tak defensywnie usposobiony jak właśnie Skiba czy Skoczylas. Niemniej jednak jest też całkiem niezły, to po pierwsze, a po drugie i może najważniejsze, jest też dobry w kreowaniu, więc w razie czego jest w stanie wysłać dobrą piłkę, wręcz zaliczyć asystę. No i na to szczerze mówiąc liczę. Mamy 1-1, zaczynamy drugą połówkę. Pierwsza no generalnie wyrównana, jeśli patrzę na współczynnik XG, on jest w zasadzie taki sam. Legia może troszkę więcej strzałów, ale my widocznie, jako że mamy ten sam współczynnik XG, byliśmy konkretniejsi w tych strzałach, ale teraz będzie chyba rzut karny. Chojecki był faulowany, no prawie że na pewno w polu karnym, więc myślę, że za chwilkę będzie jedenastka dla Legii. Tak, nie ma co do tego wątpliwości. No, tak jak mówię, być może złapaliśmy trochę zadyszki. No, ten obniżenie formy musiało kiedyś przyjść. Mamy naprawdę dużo gier, dzień, no nie dzień po dniu, po co 3 dni i czasem ten skład, który wybieram, nie jest najsilniejszy, tylko po prostu najbardziej, najmniej zmęczony w danym dniu, więc nie zawsze mogę zrobić to, co bym chciał zrobić pod względem właśnie wysyłanego na boisko składu. Tak czy siak musimy w tym meczu coś zacząć zmienić. Przechodzimy już na ofensywkę. Zobaczmy, kogo tutaj mamy na ławce rezerwowych, czy mamy tutaj jakichś game changerów. No właśnie nie bardzo. Jest Michalak, no ale Duvalier nie gra dobrze. Tam jest zgłaszana mi zmiana Pawlak-Merdowicz. No okej. Acz to też nie jest jakaś super ofensywna zmiana, a nie mamy właśnie Exposito na ławce rezerwowych, który no, zazwyczaj jak wchodzi na boisko, no to coś z tego jest. Teraz Duvalier do Kołby, uwaga, świetnie, słupek, Jędrasik powinien chyba być lepiej zorientowany w sytuacji i powinien liczyć na to, że uda się tą piłkę przekonać, ale mamy rzut rożny. Rzut rożny też jest w naszej sytuacji bronią dosyć dobrą i skuteczną, tylko musimy zacząć z niej korzystać częściej. Rejczyk jeszcze raz, Touré już się czai, jest Touré przy piłce, poprzeczka niestety i mamy bramkę.
Czemu ja mówię Exposito? Nie wiem. <laughs> Miałem na myśli Piekarskiego, nasz najlepszy strzelec Piekarski. Nagle zacząłem mówić o Exposito. Exposito oczywiście jest na boisku, nie jest kontuzjowany. Wybaczcie pomyłkę, miałem na myśli Piekarskiego. Okej, puściłem młodego, utalentowanego Martineza, ale nie. Poproszę raz jeszcze taktyka i zmiany. Chcę wpuścić Martineza, ale za Jędrasika i Exposito wróci na swoją pozycję. I też wpuścimy sobie Merdowicza. Może tutaj jakaś właśnie asysta z jego strony. Kto jeszcze? Algobia gra raczej słabo, więc puścimy sobie Skibę za niego. No szkoda, Algobia wędka wchodzi w trakcie meczu. No dobra, może nie do końca wędka, ale no ale wszedł jako rezerwowy i schodzi, no ale spisywał się źle, więc czemu miałby na boisku zostać? Uwaga, mamy szansę na remis. Touré! Czwarte trafienie w sezonie, kolejna asysta Filipa Rejczyka, byłego zawodnika Legii, nomen omen, i mamy bramkę na 2-2. Odskoczyliśmy trochę w strzałach, więc zdecydowanie przejście na bardziej ryzykowną formę naszej taktyki opłaciło się pod względem stwarzanych sytuacji, oddawanych strzałów, więc spróbujemy wytrzymać tak do końca tego spotkania. 86 już 8 minuta meczu, remis w tym meczu. No pewnie chciałbym zwycięstwo. Zobaczmy, Exposito do... No, tymczasem Delgadillo, jesteśmy tu, o, już nie jesteśmy poskładani. Lorek, mają przewagę, Gierczak i nie ma bramki. Mieliśmy szczęście. Chciałem powiedzieć szkoda, ale oczywiście wcale mi nie szkoda. Tak czy siak ten mecz prawdopodobnie zakończy się remisem. Zakończył się remisem. Śląsk Wrocław 2, Legia 2, 18-11 w strzałach, 3-7 w strzałach celnych, współczynnik XG, dokładnie ten sam, posiadanie na naszą korzyść bramki Kołby Touré, Amanga i Queirosza. Widzimy się za chwilkę w Lidze Mistrzów. I moi drodzy, wracamy już na mecz z Salzburgiem, który zaczniemy w składzie następującym. Young w bramce, Pawlak, Oros, Turek, Gruszkowski w obronie, Kołba, Rejczyk, Skiba, Duvalier w pomocy, Exposito, Jędrasik w ataku. Zamienimy sobie tych dwóch panów miejscami. Jakie zmiany? Skiba wszedł za Skoczylasa i Oros za Celta, z którego nie mogę skorzystać z uwagi na to, że nie jest po prostu zarejestrowany. Wychodzimy spróbować powalczyć o coś, powalczyć może chociaż o punkt, który dałby nam tutaj oczywiście nie awans jakiś w tabeli, ani nic z tych rzeczy. No ale Co by nam to dało? Na pewno pieniążki. Tutaj zwycięstwo to jest naprawdę kilkanaście milionów złotych, remis 4,5 miliona złotych, więc naprawdę warto tutaj powalczyć o coś, warto postarać się i no, mieć z tego chociaż jakąś wymierną korzyść, jeśli nie punktową, która mogłaby tutaj jakimś awansem zaowocować. Nie liczę na żaden awans, zresztą jesteśmy w tej chwili na 35. miejscu, na 36 możliwych, tylko Sparta Praga punktowała gorzej od nas, tam my mamy 2 punkty. Punkty Śląsk 2. A bo na tą chwilę mamy 2 punkty, o rany. <laughs> Tak, jest to tabela na żywo. Jak na razie mamy <laughs> remis 0-0. Za mocno się chyba przyzwyczaiłem do porażek w Lidze Mistrzów. Tak, mamy 2 punkty. Chelsea, Barcelona 0-1. Ciekawy mecz na szczycie. My w tej chwili awansowaliśmy, proszę, na 34 miejsce. No ale <laughs> jest to miejsce dalekie od idealnego, aczkolwiek jest to miejsce jak najbardziej spodziewane. Uwaga, Kołba, coś tutaj się dzieje w ogóle w naszej grze w tym meczu. Może będziemy w stanie powalczyć o coś z zespołem z Austrii. Uwaga, Skiba świetnie tutaj odbiera piłkę, wrócił do podstawowego składu, miał tam jakieś tam drobne urazy, borykał się z różnymi kwestiami zdrowotnymi. Uwaga, Jędrasik, Duvalier, Exposito! Kovačević broni, ale Exposito i tak był na spalonym, więc nawet gdyby piłka wpadła do siatki, oczywiście bramka nie mogłaby być uznana. Proszę bardzo, Aston Villa gra w Lidze Mistrzów, to jest ciekawy temat, a tymczasem niestety Salzburg strzela bramkę. Szkoda, bo mieliśmy naprawdę niezły fragment w grze i zamiast no, wykorzystać go na naszą korzyść, to niestety piłkę pakują do bramki goście. <clears throat> Okej. Powoli zbliżamy się do końca pierwszej połowy, to była minuta 36. Uwaga, może teraz Rejczyk, stały fragment. My umiemy w stałe fragmenty, uwaga, umiemy zdecydowanie w stałe fragmenty, mamy bramkę. Czy tutaj Exposito był na spalonym? Wydaje mi się, że zamieszanie było tak duże, że raczej chyba nie mógł być na spalonym, ale już sędziowie to weryfikują. Gol uznany, mamy bramkę na 1-1, gol do szatni, Rejczyk dośrodkowuje, Touré zgrywa głową. No gdzie tu jakiś spalony jest? Nie rozumiem, na jakiej planecie mógłby to być spalony. Wszystko zgodnie z przepisami. Exposito strzela bramkę. Mówiłem już o tych jego magicznych trzech literkach przy nazwisku TRN. Zapewne wiecie, co to oznacza. Dowiecie się najprawdopodobniej w następnym odcinku. Tak, pracujmy tak dalej do końca meczu, a może coś nam się tu jeszcze uda w tym meczu wywalczyć. Jak na razie 6-2 w strzałach i 6 do 6 w strzałach celnych, 2 do 2, 6 do 6 w strzałach, 2 do 2 w strzałach celnych. Jezus, za dużo rzeczy w głowie, za dużo rzeczy chcę powiedzieć naraz i czasami się mylę, ale współczynnik XG zdecydowanie po naszej stronie, tak więc czyżbyśmy mogli tutaj powalczyć nawet o zwycięstwo, no byłoby to piękne tutaj spięcie tego sezonu, no to jedno, jedyne zwycięstwo w Lidze Mistrzów naprawdę byłoby dla nas, no dobra, niezbawienne, ale dla budżetu też nie, bo naprawdę sporo pieniędzy mamy, a tymczasem Erik Exposito, gol numer 19 w sezonie, tam miał 14, 16, ale jeszcze 3 bramki strzelił w drugiej lidze, bo po kontuzji w którymś spotkaniu zagrał w jednym meczu, bodajże strzelił w nim 3 bramki, tak więc świetnie się tutaj pokazuje. No Erik Exposito powoli żegna się z klubem Śląsk Wrocław, któremu służył naprawdę wiele. A gdzie przejdzie? Bo TRN wiecie oczywiście, że oznacza transfer i wiecie, no, że nie jest to transfer czerwcowy zapewne. 67 minuta spotkania, musimy tutaj wprowadzić jakieś zmiany. Duvalier mocno zmęczony, szkoda, muszę go zmienić. Jest tutaj no, bardzo jasną postacią w tym meczu. Zmienię też Kołbę i Rejczyk też jest mocno zmęczony, więc wpuścimy Algobię na jego nominalną pozycję. Zdecydowanie Hiszpan lepiej czuje się w roli rozgrywającego niż pomocnika, który musi generalnie dużo zapierniczać w obronie. Merdowicz, czy jestem gotowy na tą zmianę? Merdowicz umie grać na środku obrony, ma 190 cm wzrostu. Ture musi wytrzymać w razie czego w lidze. No okej, na tą zmianę mogę się zgodzić. Erik Exposito naprawdę już oddychał rękawkami. Wchodzi Tomasz Gwiazda zdobywać kolejne doświadczenia. Moi drodzy, naprawdę zwycięstwo jest bardzo blisko. Wprawdzie Salzburg ma już przewagę w strzałach 12-9, ale my mamy przewagę w bramkach 2-1. Śląsk 2, Red Bull Salzburg 1. Wygrywamy, jesteśmy dumni z zespołu i naprawdę oznacza to spory zastrzyk gotówki. No i zapewne awans w tabeli. Czyżbyśmy tu mogli jeszcze o czymś pomarzyć? Oczywiście nie, ale na szczęście zrobiliśmy, co się dało zrobić. Wygraliśmy 2-1. Jak to wygląda w tabeli? Od razu przesunęliśmy się aż na 32. Nie, przepraszam, my nie jesteśmy Salzburg, my jesteśmy Śląsk Wrocław. Może bym chciał być Salzburgiem, ale jestem Śląskiem Wrocław. Miejsce numer 29. Tak więc wchodzimy tutaj do trzeciej dziesiątki. 13 milionów złotych dostajemy i przenosimy się do kalendarza, żeby zaplanować nasz kolejny odcinek. Ten odcinek to będzie Monaco. Myślę, że No, sporo tych meczów, ale tutaj mieliśmy naprawdę bardzo gęsto z meczami, więc myślę, że nasz następny odcinek to będzie po prostu Monaco. I koniec oczywiście tej przerwy takiej, która z uwagi na właśnie dwa jeszcze mecze w Ligi Mistrzów będzie trochę skrócona. Niemniej jednak zagramy sobie mecz ostatni w Lidze Mistrzów, który zostanie rozegrany 24 stycznia i później mecz 3 lutego z transferami, które już są potwierdzone, bo sporo się generalnie dzieje i już coś jest potwierdzone w obie strony. Kto wychodzi, to raczej wiecie, kto przychodzi, jeszcze nie wiecie, ale się dowiecie. Jest to znane nazwisko, tyle wam powiem. I nie jest to Rui Grok. Wracamy w następnym odcinku. To był serial Droga, to był Treneiro. Do zobaczenia. Peace out.